Więc cześć, siemanko, ja jestem Petro i to w kolejnym chyba dziesiątym vlogmasie na moim kanale. Nie pamiętam, przez to, że była mała przerwa vlogmasa, przez to nie pamiętam, chyba to jest dziesiąty vlogmas, jak się nie mylę. Witam was w kolejnym vlogmasie. Z góry chciałem was od razu przeprosić za tą przerwę, ale po prostu, no, był czas, w którym gorzej się czułem przez sytuację, która się wydarzyła i po prostu nie miałem głowy totalnie do nagrywania, ale zrobię tak jak powiedziałem, czyli tyle, ile dni się nie pojawił vlogmas, czyli tam chyba przez pięć albo sześć dni się nie pojawił vlogmas, to tyle dni y, będą się pojawiały podwójne vlogmasy. Czyli na przykład pierwszy vlogmas pojawia się czternasta trzydzieści, jak zawsze, drugi na przykład, nie wiem, szesnasta się będzie pojawiał, coś takiego i po prostu przez te pięć sześć dni będą się pojawiały po dwa vlogmasy, tylko dlatego, że nie chcę się czuć nie fair w stosunku do was i chcę właśnie, żebyśmy by, byli kwita z tym, tak jak mówiłem, chcę zrobić te vlogmasy. Może to jest trochę nie fair, może niech tak będzie, ale po prostu chcę zrobić tak jak mówiłem, że te vlogmasy dociągnę do, do końca, dlatego będą po dwa vlogmasy się pojawiały, żeby nadrobić to, a ja bez zbędnego pitolenia już od razu przechodzę do odcinka. A oczywiście jeszcze możecie zostawić suby oraz lajki tam na dole, żebyście nie zapomnieli, oraz suby na P tr o x Gamesie i followy na moim Instagramku. Tam na dole wszystko macie. I co? W tym odcinku po prostu chciałem się trochę wypowiedzieć o gali High League. Ostatni vlogmas był z obstawiania właśnie walk na High League'u. Kolejny chciałem właśnie zrobić z moją reakcją na High League, jak to oceniam, ale no tak jak mówię, wyszło jak wyszło niestety i klapa mam. Ale no, ogólnie będąc szczerym, ta gala średnia mocno była. Jak mam porównać do reszty gal, to była ta, ta akurat była taka średniawka totalna, nie? No, nie przypadło totalnie jakoś. Plus jeszcze właśnie ta walka Murana, te ogłoszenie Najmana i starego tego, Murana, to totalnie jakoś ta, to totalnie jakoś tą galę stawia tak totalnie po środku, ale tak jakoś niżej środka. Po środku, ale tak niżej środka, wiecie o co chodzi, nie? To totalnie jakoś ta gala totalnie mi nie przypadła jakoś. Może, no walki co niektóre były ciekawe, to prawda, ale ta gala ogólnie totalna średniawka. Może koncert Malika był, no dobra, ale koncert nie uratuje całej gali. W gali chodzi o to, żeby się bić. Napierdzielać oczywiście, bo ja nie przeklinam, jestem bardzo dobrym człowiekiem. Tak, no, T F, T F. No, więc jak mam to właśnie oceniać tą galę, taka mocna średniaweczka. Chociaż z chłopakami wypa-, znaczy oglądanie gali z chłopakami było akurat zajebiste, bo przed galą pojechaliśmy kupić sobie kepsy, pięćdziesięciocentymetrowe kebaby sobie zamówiliśmy na galę. Oczywiście śmieszne trunki były, było dużo żarcia. Było ciekawie ogólnie, ale no sama, sama gala średniawka. Wypad, znaczy oglądanie było już lepsze, więc no tu już się więcej działo na oglądaniu. Więc co, ja szczerze wam opowiedziałem o tym, jak ja oceniam galę, możecie napisać w komentarzu, jak wy oceniacie tą galę. Oczywiście zostawiać suby, lajki, komentarze, udostępniać znajomym, zostawiać suby na P tr o x Games oraz followy na moim Instagramku. Wszystko powiedziane, więc co, ja jestem P tr o x, widzimy się jeszcze dzisiaj, cześć!